Średnia arytmetyczna cen sześciu akcji na giełdzie jest równa pięćdziesiąt złotych. Czyli ile mamy tych akcji? Sześć akcji. Ok, zapiszę sobie. Sześć akcji. Średnia arytmetyczna tych akcji to jest pięćset złotych. Czytam dalej. Za pięć z tych akcji zapłacono dwa tysiące trzysta złotych. Cena szóstej akcji jest równa. Aha, za pięć akcji zapłacono dwa tysiące trzysta złotych, czyli to mam już sumę za tych pięć akcji. Tak jakbym dodał do siebie te pięć akcji. Dodać moja nieszczęsna szósta akcja. Nie wiem, ile ona kosztuje. Ile tych akcji wszystkich było? No było ich sześć. I ta średnia arytmetyczna jest równa pięćset złotych. No to mam ładne równanie. Obie strony pomnożę przez sześć. Zostanie mi dwa tysiące trzysta. Dodać x równe trzy tysiące złotych. X jest równe. Niewiadoma zostaje na lewej. Wiadome przenoszę na prawą i wyznaczam x dokładnie siedemset złotych. Czy mam taką odpowiedź? To jest odpowiedź D. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.